W tym momencie chciałbym złożyć wszystkim paniom najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze, ponieważ gdy będziemy zdrowi, to ze wszystkimi problemami lepiej lub gorzej sobie poradzimy. Chciałbym również życzyć uśmiechu na twarzach przez cały rok. Chciałoby się powiedzieć, żeby ten ósmego marca trwał cały rok. Wiemy, że to nie jest możliwe, ale my, panowie, będziemy się starać, aby, aby codziennie ten ósmego marca was budził. Chciałbym wam podziękować, drogie panie, za to, że, że jesteście wspaniałymi matkami, żonami, siostrami i babciami, bo teraz w większości wychowanie małych dzieciaków, naszych dzieciaków spoczywa na barkach babci. I bez waszej pomocy często nie moglibyśmy podejmować pracy. Za to serdecznie wszystkim babciom dziękuję.